Witajcie, witajcie. Kolejny odcinek o ładowarce KRAFTPAKET. W jednym z poprzednich odcinków przedstawiłem taką wersję 4-amperową, która była bardzo podobna do, można powiedzieć, marketowej ładowarki z Biedronki 4-amperowej. Wygląd jak wygląd, ale funkcje podobne, a wykres ładowania niemal identyczny. Tutaj mam taką ładowarkę 5-amperową, 12 V, 5 amperów. Oznaczenie takimi diodkami kolejnych poszczególnych etapów ładowania, diodki albo i takie piktogramy prądowo-napięciowe. Kto interesuje się różnymi ładowarkami, to prawdopodobnie skojarzy to dość mocno z ładowarką CTEK 5, co nie? Też jakieś takie diodki informacyjne, zasilanie, jakiś błąd ewentualnie tutaj. Jeden guziczek wyboru trybu pracy. Co my tu możemy ustawić? Motorek, samochód, czy motorek można ustawić, samochód można ustawić, AGM łamane na gwiazdkę można ustawić, no i tryb refresh, czyli pewnie to naprawianie też można ustawić, ale nie można tego łączyć, czyli zachowuje się tak jak te wcześniejsze modele CTEK 5, gdzie właśnie każda z tych funkcji była z osobna, nie można było łączyć. W tych nowych, jak kojarzę i pamiętam, motor, jak i samochód można łączyć z AGM-em, a nawet z tym trybem naprawy. No ale dobra, jak widać działa. Teraz przyjrzyjmy się, co tutaj z tyłu nam producent napisał. Model jakiś tam 136-300, mikroprocesorem sterowany. 8 etapów ładowania, o ile to umiem dobrze jakoś tak ocenić i przeczytać. No i generalnie nadaje się do akumulatorów 12V z końcowym napięciem ładowania 14,4 w nominale, tam gdzie jest gwiazdka albo AGM 14,7, no i refresh 15,8. Maksymalny prąd ładowania 5 amperów. No ciekawa propozycja. Jak pamiętacie historię tego mojego pierwszego, mniejszego Kraft Paketa, to historia tego jest również podobna. Była martwa, musiałem ją naprawić, żeby otrzymać takie cacko. No ale chyba się opłaciło. Fajny sprzęcik. A co ona potrafi, to pokażę na końcu na wykresie przykładowym, a wcześniej znowu parę fotek. Pokażę, jak to wygląda w środku, co trzeba było zrobić, jakie tam miałem z tym trudności. A no i zapomniałem jeszcze o kabelkach, jak to wygląda. Czyli żabki bardzo podobne jak w tej słabszej wersji. Takie z zewnątrz niby plastikowe, ale całkiem dobrze trzymają. No i ta złączka już nie jest taka sama. No czyż to nie przypomina Citeka?
Ale fajnie, że takie jest, bo można też sobie jakieś tam oczkowe końcóweczki zamiast tych żabek zamontować gdzieś tam do motoru, czy do samochodu z trudnym dostępem, czy do czegokolwiek innego, gdzie akumulator wymaga jakiegoś tam okresowego doładowania. Także fajna sprawa. Kable też nie za grube, ale do 5 amperów myślę, że to spokojnie wystarczy. Dobra, teraz przechodzimy do prezentacji zdjęć, a na koniec wykresu przykładowego z wykresu ładowania. No i tak, no procesu samego rozkręcania to nie ma sensu pokazywać, bo to w sumie prosta sprawa, parę śrubek i rozłożyć obudowę. Ładowareczka po zakupie, po wyjęciu z opakowania była martwa, nic się nie świeciło. No jak w każdym takim przypadku trzeba sprawdzić obwód wejściowy zasilający przetwornicę stronę pierwotną. No i tutaj jak widać na zdjęciu, gdzie wskazuję końcóweczką miernika, jest podejrzana cyna, miejsce przylutowania takiego rezystorka szeregowego ograniczającego prąd, można powiedzieć, udarowy w czasie ładowania, pierwszego ładowania po włączeniu do sieci tego kondensatora elektrolitycznego. A tak to wygląda już po poprawie, po rozkręceniu od środka. Widać jedną dużą płytę z przetwornicą, można powiedzieć z zasilaczem, a ona jest sterowana taką malutką płyteczką łączoną kilkoma białymi kabelkami. Z góry mamy przycisk, diody, procesor sterujący. Tak to wygląda tutaj w przybliżeniu. Tak to troszkę wygląda w przybliżeniu. Strona wtórna. Oczywiście prąd idący z ładowarki na akumulator jest mocno odfiltrowany, nie tylko na kondensatorach, ale też na cewce. Generalnie kondensatory służą do stabilizacji napięcia, żeby nie było jakichś tam skoków zbyt dużych, a cewka służy do stabilizacji prądu. Przeciwdziała jakimś tam impulsom, także utrzymuje w miarę gładki prąd idący na akumulator. A to w takim przybliżeniu od strony pierwotnej widać dość rozbudowany filtr strony sieciowej, cewka, kondensator, kolejna cewka, mostek prostowniczy. Tam jeszcze kolejne cewki, także taka dość mocno rozbudowana taka ładowareczka. Nie jest to taka typowa uboga chińszczyzna. Jeszcze raz widok od tyłu na tą ceweczkę. A tak to powolutku wygląda przy składaniu. Nie ma aktywnego jakiegoś wentylatora, za to jest taki dość mocno rozbudowany radiator. Kawał blachy. No i jak widać po naprawie Świeci po podłączeniu do akumulatorka, słabego akumulatorka, uaktywnił się ten tryb takiej wstępnej naprawy ładowania impulsowego. No jak to zwykle bywa na koniec, pokazuję wykres z procesu ładowania. No wybrałem akurat tryb refresh, bo on jest chyba taki najbardziej flagowy, można powiedzieć. Wszystko co istotne widać. Etap ładowania stałym prądem. No na początku był faktycznie na poziomie 5 amperów, ale naprawdę po kilku minutach spadł do 4 amperów. Nie wiem dlaczego tak to jest. Może jest to związane z ładowaniem stałą mocą. Tu jak widać dość szybko rośnie napięcie i w tym samym czasie spada prąd. Iloczyn napięcia i prądu to moc, moc stała. Prawdopodobnie mogło tak być. Potem ten przyrost napięcia już jest wolniejszy. Tak samo przyrost, ujemny przyrost, czyli spadek prądu też jest wolniejszy. Ale z grubsza można przyjąć, że tu jest ładowanie stałym prądem. Średnio nie ma 5 amperów. Być może jak gdyby akumulator był bardziej rozładowany przy niższym napięciu, kto wie, kto wie. W tym punkcie jest widoczny taki przełom. Prąd zaczyna spadać przy jednoczesnym dalszym wzroście napięcia. Także bardzo fajna rzecz. Ta ładowarka nie ciągnie stałym, można powiedzieć, dużym prądem do samego końca, kiedy napięcie już jest maksymalne. Trochę to w pewnym sensie przypomina ładowanie Kulona 912, ewentualnie 820, ale mam na myśli 912, który to prąd zaczyna redukować wcześniej niż zostanie osiągnięte to końcowe napięcie. W każdym razie no, ten tryb refresh tutaj był przyporządkowany do 4 A, więc ładowanie typu samochodzik normalne 14,4 i czy mamy tutaj tą wartość 15,8? No jest poza połową, więc 15,8 jest. Czas trwania to jest jedną działkę mniej więcej, czyli pół godziny. No nie naładował się tutaj zbyt długo. Ładowarka stwierdziła, że koniec. Potem była chwila ładowania takiego podtrzymującego w miarę stały prąd i stałe napięcie, a potem już przechodzi w jakieś takie doładowywanie impulsowe, tak jakby. W tym pierwszym wykresie z jakiegoś tam powodu nastąpiła przerwa rejestracji. Mając jakiś tam powiedzmy czas albo brak czasu na robienie czegokolwiek innego, postanowiłem zarejestrować przez 2 dni, co taka ładowarka robi na naładowanym akumulatorze. No więc widać, że idealnie utrzymuje napięcie na wartości 13,6 V z małymi jakimiś tutaj falowaniami.
Ten prąd nie jest idealnie stały, więc to jest to kolejna ładowarka, która doładowuje impulsowo. Czy ten prąd jest duży? No, wykres obejmuje 2 dni, 2 doby, 48 godzin. No więc można sobie przeliczyć. Mniej więcej 1 amperogodzinę przez 48 godzin doładował. Chyba niedużo, ale za to bardzo delikatnie. Dobra, druga ładowareczka KRAFTPAKET omówiona. Jak czas pozwoli, to mi została jeszcze jedna. Na razie dzięki za uwagę.